Halo, halo, Gryzor w pas się kłania. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Nie gramy sobie w żadne gry, po prostu byłem na Hobbicie części trzeciej, Bitwa Pięciu Armii i o tym właśnie filmie chciałbym wam dzisiaj troszeczkę kilka słów opowiedzieć. Oczywiście film ten miał już swoją premierę jakiś czas temu i pewnie większość zainteresowanych już zdążyła się zapoznać z tymże jakże monumentalnym dziełem. Natomiast dla tych, którzy może nie wiedzą albo chcą poznać czyjeś inne zdanie na temat tego filmu, no to zapraszam do takiej jakby mini recenzji. Oczywiście na słowo recenzja tutaj nie będę się silił, ponieważ wiadomo, że nie jestem żadnym recenzentem. Oto takie moje tam jakieś przemyślenia na temat tego filmu. Zacznijmy może od tego, że Bitwa Pięciu Armii, czyli podtytuł tej trzeciej części Hobbita, zawiera w sobie właściwie całą fabułę, całą treść i streszcza jakże doskonale cały film. Otóż fabuła tejże produkcji opowiada tylko i wyłącznie o bitwie pięciu armii, która miała miejsce pod Samotną Górą. Plus do tego doklejony jest dosyć niezręcznie motyw walki ze smokiem. Tutaj Peter Jackson nie bardzo chyba wiedział, jak rozplanować te wszystkie poszczególne części trylogii, a szczególnie przejście pomiędzy drugą a trzecią częścią i dość nieudolnie jest to zrealizowane, ponieważ poprzednia część kończy się od tak jakby znikąd, po prostu nic się tam konkretnego na koniec nie wydarza, nie ma żadnego cliffhangera, nie ma konkretnego zakończenia. Powinna się kończyć moim zdaniem właśnie tą walką ze smokiem. Natomiast ta część, o ile powiedzmy ktoś, kto nie oglądał poprzednich części, zaczyna od tej bitwy ze smokiem, no to może się bardzo podobać. Mi się oczywiście też bardzo podobała ta walka. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest ona jak gdyby doklejona do reszty filmu i całość nie bardzo się ze sobą komponuje. Fabuła tego filmu jest naprawdę szczątkowa. Jak to ze 200-stronicowej książki, którą oczywiście przeczytałem. Z 200-stronicowej książki naprawdę tam nie ma tyle treści, żeby wyciągnąć ją na 6 filmów. Peterowi Jacksonowi udało się stworzyć 3 filmy, nie 6 filmów, tylko 3 sześciogodzinne, 3 <laughs> dwugodzinne filmy, w sumie 6, powiedzmy, pi razy oko godzin materiału. Peterowi Jacksonowi udało się stworzyć takie 3 filmy, natomiast tam definitywnie brakuje treści, brakuje dialogów. Tutaj naprawdę, oglądając Hobbita trzecią część, miałem wrażenie, że tych dialogów jest może ze dwie strony maszynopisu, może 3 maksymalnie i to prowadzi do tego, że pomiędzy tymi dialogami, pomiędzy poszczególnymi scenami jakoś twórcy tego filmu, tego obrazu musieli sobie poradzić. No i poradzili sobie w ten sposób, że właśnie wplatając pomiędzy te dialogi pomiędzy poszczególne ujęcia. One są bardzo przedłużane, bardzo wymyślne kadry, jakieś takie dziwne odniesienia do przeszłości, powiedzmy, z wspomnień bohaterów i to w sumie powoduje, że otrzymujemy dwugodzinny filmik. Mi osobiście nie bardzo się podoba taki zabieg. Te irytujące dłużyzny, przedłużone jakieś kadry nie bardzo przypadły mi do gustu, co nie zmienia faktu, że są to bardzo ładne kadry i bardzo ładne dłużyzny. I tym płynnym akcentem może przejdźmy do audiowizualiów. Otóż w tej warstwie, w warstwie technicznej, Hobbit jest naprawdę świetnie zrealizowany. Wszystkie efekty specjalne, scenografia, kostiumy, no to stoi na najwyższym poziomie. Do tego zdążył nas już Peter Jackson przyzwyczaić. Do tego od czasów, od bodajże 2000 roku, kiedy to powstała pierwsza część właśnie trylogii jeszcze wtedy Władcy Pierścieni. Tutaj do tej pory, czyli no, blisko 15 lat już, kiedy jesteśmy raczeni tym świętem, możemy się cieszyć tymi wspaniałymi kostiumami, tą wspaniałą scenografią i tutaj Hobbit nie odstaje, a wręcz jakby jeszcze dalej, jeszcze wyżej przesuwa poprzeczkę, jeżeli chodzi o audiowizualia. Oczywiście gdzieś tam od czasu do czasu CGI przebija się na drugim czy na trzecim planie, natomiast to tylko chyba wspominam dlatego, żeby się do czegoś przyczepić w tym właśnie aspekcie filmu. Całość wygląda naprawdę fajnie, okraszona jest świetną muzyką, która już na dzień dzisiejszy jest chyba klasą samą dla siebie. Ta seria zdążyła nas przyzwyczaić do tak wspaniałej muzyki, świetnie zrealizowanej, więc tutaj naprawdę duży, duży plus należy się Hobbitowi. Na koniec troszeczkę opowiem Wam może o aktorach i postaciach. Otóż co można powiedzieć o tymże aspekcie tej produkcji? Otóż zarówno postacie, jak i aktorzy nie odgrywają tutaj zbyt dużej roli. I tutaj taki troszeczkę przekąs, ponieważ no jakże to w filmie postacie, jakże to aktorzy nie odgrywają roli. Otóż można właściwie o nich powiedzieć, że są, aktorzy grają, a postacie są w tym filmie. Są płaskie, są jakoś tak mało słabo napisane, natomiast wszystko to chyba raczej jest wina tego, że tej fabuły, tego scenariusza, dialogów tam jest naprawdę znikoma ilość i dlatego też na tą trzecią część i pokazanie samej bitwy już nie starczyło. Gdzieś tam zabrakło tych dialogów, pokazania tych dialogów. Martin Freeman, odtwórca Bilba, ratuje całą sprawę. On zagrał na naprawdę świetnym poziomie, zagrał w swoim stylu właściwie. Mogliśmy go już w innych produkcjach obserwować, natomiast to jest jego styl, w swoim stylu ta postać jest barwna, ta postać ma charakter, w odróżnieniu od Gandalfa, który był jedną z moich ulubionych postaci w poprzednich filmach ze świata Śródziemia. Natomiast tutaj został pokazany troszeczkę płasko, troszeczkę bezbarwnie, a sam Ian McKellen troszeczkę nie bardzo się już chyba przykłada i jest troszeczkę zmęczony światem Śródziemia i jakoś summa summarum wyszło to dość miernie. Niemniej jednak podsumowując, Hobbit to bardzo fajna produkcja, bardzo fajnie było spędzić te 2 godziny w filmie, oczywiście jest to w kinie, przepraszam, oczywiście jest to moje jak gdyby takie bardzo subiektywne podejście do tego filmu, natomiast film, jeżeli by go obiektywnie można ocenić, to zasługuje w 5-stopniowej skali ocen gdzieś tam powiedzmy na 4, jest takim średniakiem, natomiast ja jako fan fantasy, jako fan Śródziemia i twórczości Tolkiena naprawdę odbieram go bardzo pozytywnie i mimo swoich niedostatków, mimo braków fabularnych, mimo tej płaskości postaci przedstawionych właśnie w tejże produkcji, to oceniam go bardzo pozytywnie. To już stało się taką tradycją, właściwie świąteczną naszą, że podczas właśnie Świąt Bożego Narodzenia, kiedy mają premiery właśnie te filmy ze świata Śródziemia, wybieramy się wszyscy gdzieś do kina i z popcornem, kolą oglądamy te swoiste pocztówki ze Śródziemia. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o film Hobbit. Mam nadzieję, że komuś ta recenzja, także tak to nazwijmy, się spodobała. Mam nadzieję, że komuś to może coś podsunąć, jakiś pomysł, a może kogoś zachęcić do tego, żeby skosztować troszeczkę może twórczości Tolkiena, może pójścia właśnie do kina na tą produkcję. Dziękuję Wam bardzo i do następnego spotkania. Cześć!